Cześć, witam Was na moim następnym filmiku. Dzisiaj otworzymy ten booster kart Pokémon Temporal Forces. Tylko zobaczcie, widzicie różnicę? Ten jest po włosku. Przywiozłem go z Włoch. No i zobaczymy, czy się chowa w środku coś ciekawego. Dajcie łapkę w górę, żeby się coś trafiło. Tu, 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 tu. Patrzcie, ciekawe. No, spoko. Bardzo spoko. Wszystko spoko, loko. Tylko co to jest, to nikt nie wie, loko. Nie mówcie, że jest folia, w której jest to i booster, który jest jeszcze w folii, a przecież karty są jeszcze w folii, czyli w boosterze. O Boże. Coś słabo sobie to zrobili. Jak nie widzieliście filmiku z boosterem z Paryża, to musicie go obejrzeć. Był bardzo ciekawy. I mam nadzieję, że równie tak jak ten. Zasubskrybujcie kanał, bo zaraz lecimy z openingiem. Na dole niech jak najbardziej karty będą. Okej. Tu, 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 tu. Obok Asha dałem. I tutaj mamy kodzik. Jak możecie, wpiszcie go sobie. Do przodu. Jedna. Mroczna energia. Meditite. Turtonator. Hoothoot. Beldum. Botland. Mad Slash, jakoś tak. Coral Solal. Już mamy Nuzleafa w rewersie. Skitty w rewersie i wow!
Tutaj mamy Scizora G E X. Szybko pójdę po koszulki, wy się napaście tą kartą. Wezmę sobie koszulki Temporal Forces. Mam nadzieję, że mnie słyszeliście. I schowam go tutaj. No i popatrzcie na niego. O, o. Trafi do mojego legendarnego albumu mega rzadkich kart Pokémon z mojej kolekcji. Jak chcecie go obejrzeć, jak będzie pełny, to musicie dać łapkę w górę, zasubskrybować z dzwoneczkiem i dać ciekawy komentarz na następne filmy i filmiki. A już niedługo będzie naprawdę, ale to naprawdę niesamowity opening z Elite Trainer Boxa Twirling Masquerade z Ogerponem. A więc nie zapomnijcie sprawdzić na kanale, czego nie dodałem. A więc pa!